Kilka dni temu dyżurny komendy w Lubartowie otrzymał informację o interwencji w jednej z miejscowości w gminie Michów, gdzie nietrzeźwy mężczyzna podczas awantury miał grozić nożem w stosunku do rodziny. Policjanci z Michowa niezwłocznie udali się tam na miejsce. Tam zastali opisywanego pięćdziesięciodziewięciolatka, mieszkańca gminy Michów, a także zgłaszającego członka rodziny oraz jeszcze jedną osobę z rodziny, czyli matkę. Jak wstępnie ustalili funkcjonariusze, ten pięćdziesięciodziewięciolatek już od dłuższego czasu znęcał się fizycznie i psychicznie nad swoją starszą matką, a także w dniu tej interwencji groził przy użyciu noża swojemu bratu. W związku z tą zaistniałą sytuacją i tym niebezpieczeństwem, jaką, jakie mogłoby wyniknąć z tej sytuacji, ten mężczyzna został przez policjantów zatrzymany, został osadzony w lubartowskiej komendzie. W późniejszych czynnościach prokurator wystąpił do sądu z wnioskiem o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci trzymiesięcznego aresztu tymczasowego dla tego mężczyzny. I na, podczas kolejnych czynności na rozprawie ten sąd przychylił się do tego wniosku i zastosował wobec mężczyzny ten trzymiesięczny areszt tymczasowy. Już wkrótce ten pięćdziesięciodziewięciolatek odpowie za stosowanie gróźb karalnych w stosunku do swojego brata, a także odpowie za znęcanie się nad swoją matką i za powyższe może grozić nawet do pięciu lat pozbawienia wolności.